Witamy w kolejnym materiale z cyklu Bohaterowie historii Kujaw i Pomorza. Tym razem będziemy opowiadać o Janie Śniadeckim, który stał się bohaterem ballady Romantyczność Adama Mickiewicza, możemy powiedzieć antybohaterem tej romantyczności, bo właśnie do romantyczności, w romantyczności Mickiewicz odwołuje się właśnie do Śniadeckiego. Otóż Jan Śniadecki urodził się w tysiąc siedemset pięćdziesiątym szóstym roku, dwudziestego dziewiątego sierpnia w Żninie, czyli na terenie dzisiejszego województwa kujawsko-pomorskiego. Urodził się w rodzinie mieszczańskiej, a jego rodzina pieczętowała się herbem Leliwa. Ojciec naszego bohatera, Jędrzej, Andrzej, był miejscowym piwowarem, rolnikiem, ławnikiem, starszym cechu piwowarów oraz, co ciekawe, pełnił również funkcję burmistrza. Mamą naszego bohatera była Franciszka z domu Giszczyńska. Jan Śniadecki miał również młodszego brata Jędrzeja Śniadeckiego, który także będzie bohaterem naszego materiału. Jan Śniadecki rozpoczął naukę bardzo szybko, w wieku ośmiu lat e, wstąpił do kolegium jezuickiego w Poznaniu. Po ukończeniu tego kolegium studiował w Krakowie. E, jego nauka była możliwa dzięki wsparciu Hugona Kołłątaja. To właśnie Hugon Kołłątaj zapewnił Janowi Śniadeckiemu wyjazd na naukę za granicę do Getyngi, Lejdy, Utrechtu oraz Paryża. W tych wszystkich miejscowościach Jan Śniadecki studiował matematykę, fizykę, chemię, historię naturalną, architekturę, języki obce oraz literaturę. Czyli był człowiekiem wszechstronnie uzdolnionym, człowiekiem, który tak naprawdę był mistrzem, specjalistą we wszystkich tych dziedzinach. W naszym materiale zdigitalizowaliśmy zdjęcia obrazu Jana Śniadeckiego autorstwa Jana Rustema. Po powrocie do Polski Jan Śniadecki wykłada przede wszystkim matematykę i astronomię w Krakowie. No i właśnie z Krakowem jest bardzo mocno związany. Jest inicjatorem powstania w Krakowie Obserwatorium Astronomicznego oraz zajmuje się rachunkiem prawdopodobieństwa, czyli rozwija nauki matematyczne i astronomiczne.
W filozofii był wrogiem metafizyki, romantyzmu, spekulacji i właśnie dociekań. I to właśnie Jan Śniadecki stawiał przede wszystkim na rozwój nauki opartej na konkretnych badaniach, a nie na spekulacjach. Był zwolennikiem badań, czyli empiryzmu oraz przeciwnikiem filozofa Kanta. Oprócz Krakowa związany również był z ośrodkiem naukowym w Wilnie, w którym także między innymi wykładał matematykę. Jan Śniadecki jest człowiekiem, który stworzył polską terminologię matematyczną i astronomiczną. Był autorem najlepszego wówczas podręcznika do matematyki, czyli algebry. I co ciekawe, niezależnie od Heinricha Wilhelma Olbresa odkrył planetoidę Pallas. Był również popularyzatorem teorii heliocentrycznej Kopernika. Ze swoim bratem w tysiąc siedemset osiemdziesiątym czwartym roku zbudował jeden z pierwszych balonów na ziemiach polskich. Był krytykiem romantyzmu. Od tysiąc osiemset dziewiętnastego roku możemy powiedzieć, że zaczął krytykować rodzący się wówczas romantyzm. Uważał, że właśnie romantyzm to powrót do ciemnoty i zabobonności, a ta krytyka nie pozostała bez odzewu. Na krytykę romantyczności, romantyzmu przez Śniadeckiego odpowiedział Adam Mickiewicz, który skrytykował Śniadeckiego właśnie w balladzie Romantyczność, pisząc: czucie i wiara silnej mówią do mnie, niż mędrca szkiełko i oko. I właśnie tym mędr-, mędrcem jest nasz Jan Śniadecki. Na jego osobie również wzorowana była postać starca z ballady Romantyczność Adama Mickiewicza. Jan Śniadecki był patriotą nie tylko z mowy, ale również z czynów, czyli konkretnych działań. W czasie Powstania Kościuszkowskiego był członkiem komisji odpowiedzialnej za zbiórkę funduszy na rzecz powstańczej armii oraz wspierał rekrutację do tej armii. Nie został objęty amnestią przez władze zaborcze, czyli właśnie to pokazuje, że był postacią nielubianą przez zaborców. Na początku dziewiętnastego wieku pełnił funkcję rektora na Uniwersytecie Wileńskim i właśnie tam zajmował się unifikacją oświaty, czyli próbował tą oświatę reformować. Zmarł dwudziestego pierwszego listopada tysiąc osiemset trzydziestego roku w Wilnie. Jan i Jędrzej Śniadeccy są patronami Politechniki Bydgoskiej właśnie w Bydgoszczy, czyli do dzisiaj te, tych dwóch braci, Jan i Jędrzej, są to postacie bardzo mocno kojarzone właśnie z Bydgoszczą oraz ze Żninem.